Pomimo tego, że pogoda dzisiaj nie jest najlepsza, to apetyt mi dopisuje. Postanowiłam sprawdzić gościniec Bałtowski Zapiecek i sprawdzić, czy rzeczywiście to miejsce jest tak smaczne, jak mówią to w okolicy. Oprócz tego, że mają rewelacyjne miejsce zabaw dla dzieci, to ponoć jedzenie jest z najwyższej półki po okazyjnych cenach. Czy tak rzeczywiście jest? Jedno wiem na pewno. Boże, ci wszyscy, którzy tu bywają, czego nam życzą, niechaj sami mają. Ponoć to miejsce jest nadzwyczajne, Bałtowski Zapiecek. Restauracja bardzo przyjazna dzieciom i rodzicom oczywiście. Ja postanowiłam tutaj jako mama sprawdzić, czy przede wszystkim mają menu dla dzieci. Zaraz zobaczymy, czy ktoś jak szybko do mnie podejdzie. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Dziękuję bardzo. Chwileczkę, dobrze? Ja sobie spokojnie poglądam, co tu jest. Słuchajcie, karta jest zaledwie po naprawdę sekundzie. I sprawdzę, czy mamy tutaj menu dla dzieci. Uwaga, szef kuchni poleca sałaty, bałtowskie korytko. Dzieci, dzieci, dzieci. Jest menu dla dzieci. Menu for children, również wersja anglojęzyczna. I zupki. Oglądamy ceny. Rosół z makaronem sześć złotych, pomidorowa z kluseczkami sześć złotych. Dania główne, bo nasze dzieci są głodne i powinny dobrze i zdrowo jeść. Sola w cieście jajecznym z ziemniakami maślanymi oraz marchewką. Desery również są. Bardzo mi się ta oferta podoba, ale czy rzeczywiście jest taka smaczna? Powiem Wam dopiero wtedy, kiedy spróbuję jednego lub dwóch dań. Poczekajcie. Poproszę o rosół z makaronem, ale prośba, żeby nie był za gorący, taki jak Państwo podają dzieciom, dzieciom, czyli nie za gorący, nie za zimny, po prostu taki sam raz. I spaghetti z sosem pomidorowym. Proszę, żeby to nie była za duża porcja, po prostu taka do wypróbowania tylko, dobrze? Dziękuję. Dziękuję bardzo. Próbujemy. Uwaga. Czy rosół nie jest za gorący? Aczkolwiek rosół musi być gorący, ale pamiętajmy, to jedzą nasze dzieci w trosce o podniebienie naszego dziecka. No pyszne. No pyszne. Poczekajcie. Mmm, ale jakie kluski. Grubiutkie, ręcznie robione. Pozwolę sobie pokazać. Tak, zobaczcie. Cudowne. Rękoma nie jemy, drogie dzieci. Przepyszne. Poczekajcie, jeszcze jedna łyżka.
Mm. Powiem Wam szczerze, że ta porcja jest całkiem duża. Ja myślę, że nawet niegłodny dorosły się nie unaje. Za chwileczkę skosztuję spaghetti. Trochę elegancji. Justyna, popraw się, no. Zachowuj się. Dobrze. I kolejny talerz. Poprosiłam o malutką porcję tak zwaną testową spaghetti. Przepiękny talerz z piękną podstawką, zachęcający do jedzenia. Serek jest tutaj w muszli po małży. Jak ktoś chce, może sobie nasypać. Hmm. Naturalne. Pyszne, naturalne pomidory. Proszę już mnie nie nagrywać, bo ja chcę to zjeść. Proszę już mnie nie nagrywać, mówię. Mm. Zamawiając sobie tutaj rosół, czy też spaghetti z naturalnym sosem pomidorowym, naprawdę dokonacie fantastycznego wyboru. Mi jako mamie, Justynie Tomańskiej, szalenie to smakuje. Czy będzie to smakowało Magdzie Gessler? Na pewno. <laughs> Dziękuję. I teraz zamówię sobie coś tylko i wyłącznie dla siebie, tak zwane menu dnia, które tylko i wyłącznie kosztuje osiemnaście złotych. To naprawdę jest mało. Koniecznie musicie przyjechać do tego miejsca. A, uwaga, jedna rzecz szalenie ważna. Jak przyjedziecie tutaj z waszymi dziećmi, to wy zjecie sobie pyszny posiłek, dzieci wasze zjedzą pyszny posiłek, ale oprócz tego wasze pociechy tuż tutaj za rogiem mają wspaniałą salę zabaw. Jest to sala zamknięta, więc jeśli pogoda jest brzydka, możecie tutaj nawet spędzić kilka godzin. Ba, uwaga, co jeszcze możecie zrobić? Możecie zjeść świeżo upieczony chleb. I ja zaraz będę go piekła.
Justyna strasznie się bała przyjechać tutaj, a my będziemy szaleli i ekstra się bawili.
Jesteśmy w Bałtowskim Zapiecku i dzisiaj jest ze mną Michał. Cześć Michał.
Cześć.
Mieszkasz w Bałtowie, obok JuraParku. Boże, ale on jest szczęściarz. Słuchaj, zazdroszczę Ci bardzo. Powiedz mi, co tutaj dzisiaj będziemy robić?
E, Głównie będziemy piec chleb, a tutaj w Bałtowskim Zapiecku będą powstawały wa- warsztaty w pieczeniu chleba.
A, czyli Wy, rodzice drodzy, jeśli macie ochotę jak, nauczyć się, jak się piecze chleb razem z Waszymi pociechami, wystarczy tutaj przyjechać i się zapisać na takie lekcje. Ale dzisiaj, Michał, Ty mnie nauczysz, dobrze? Bardzo Cię proszę, przedstaw mi wszystkie składniki.
Tu są ziarna ze słonecznika i z dyni, mąka pszenna oraz żytnia, e, sól, cukier, woda, a głównie zakwas.
Tak. Tak. Zakwas. Zakwas, czyli coś, co jest bardzo zdrowe do pieczenia chleba. Pamiętajcie o tym, że tutaj podajemy rzeczy zdrowe, smaczne, idealne dla Waszych maluchów. To co, zabieramy się do pracy? No to super, no to świetnie. Raz, dwa, trzy. Słuchajcie, masa została już wyłożona tutaj, o, do foremki. Zobaczcie sobie, taki chleb możecie sobie upiec u siebie w domu. I tutaj też na taką deskę mamy już od razu chleb. Michał, powiedz mi, co się stało, dlaczego tutaj są listy, liście kapusty? O.
Liście kapusty są po to, żeby chleb się nie spiekł podczas pieczenia w piecu.
A, a powiedz mi taką rzecz, czy ty wiesz, jak długo się piecze taki chleb i w jakiej temperaturze?
Około trzydzieści minut od stu osiemdziesięciu do dwustu stopni.
Czuję się bardzo mądra. Upiekę swój własny chleb, a teraz poproszę o pomoc. Czy mogę prosić kogoś? Tak? Tutaj, uwaga, z piecem nie wolno się samemu bawić. Prosimy o to fachowca. O. Trzeba ten piec przygotować. I uwaga. No i cóż, teraz czekamy trzydzieści minut, a później oczywiście my, jak ten chleb już będzie nie ciepły, bo ciepłego chleba nie jemy. Zjemy, co? Z masłem czosnkowym własnej roboty? Z wędlinami waszymi własnej roboty? Ślinka cieknie.
Też może, by, też może być ze smalcem.
A ze smalcem własnej roboty? Ślinka cieknie zdecydowanie.
I kilka słów o bazie noclegowej tutaj w JuraParku w Bałtowie. Ja zdecydowałam się pokazać Wam apartament rodzinny. To jest opcja wybrana przeze mnie i sprawdzona przeze mnie i moją rodzinę. Na dole mamy mały salonik z wyposażoną kuchnią, co jest bardzo dla Was istotne. Oraz do góry na pierwszym piętrze mamy dwa pokoje. Jedna sypialnia z dużym małżeńskim łożem i maleńka sypialnia dla Waszych pociech. Dwa osobne pojedyncze łóżeczka. Jeśli macie maleństwo, maleństwo może mieć swoje osobne maleńkie łóżeczko. Wystarczy poprosić o to na recepcji. I zapewne teraz się zastanawiacie, jaki jest tego koszt. Uwaga, niewielki, zaledwie od sześćdziesięciu złotych od osoby do osiemdziesięciu możecie posiadać taki apartament na dobę. Ja myślę, że naprawdę jest to warte takich pieniędzy. Polecam Wam serdecznie. Justyna Tomańska, najlepsze dla dzieci.
Do wspólnej zabawy i testowania zaprasza partner strategiczny JuraPark Bałtów.